Dzień dobry, z tej strony tarocista, ezoteryk Daniel. Kłaniam się nisko i zapraszam na dzisiejszą energetykę dnia. Zobaczmy, co karty Tarota mają w dzisiejszym dniu do przekazania. Kwestia miłości, finansów, pracy i zdrowia. Dzisiejszą kartą dnia jest to karta Kochankowie. Kochankowie mówią o tym, że ty bardzo kochasz swojego partnera i nie wyobrażasz sobie życia bez niego. Aczkolwiek czujesz się osamotniona w tej relacji, w tym związku. Partner bardzo oddalił się od ciebie. W tarocie Arkadia Tarot, karta kochanków, jest przedstawiona jako takie prawdziwe zakochanie. A to jest mężczyzna zdradzający. On ma problem z wypowiedzeniem tego słowa kocham cię. Warto by było popracować nad komunikacją, bo jest tutaj kobieta o ciemnych włosach, która próbuje niszczyć tą relację, ten związek. A u ciebie nie ma pójścia naprzód, nie ma też tego uśmiechu na twarzy. Stoisz w miejscu i czekasz na tak zwany jego ruch. Powiem tak, jeżeli oboje nie dojdziecie do kompromisu, do szczerej rozmowy, to ta relacja się zakończy. Bo moim zdaniem miłość to jest odwzajemnianie z twojej strony tego uczucia i z jego strony.
Wszystko ma swój początek, ale też ma swój koniec. I czasami możesz się niekiedy tak użalać, wstawać rano i się śmiać, a w nocy kłaść się i płakać. W miłości brakuje ci szczęścia. W kwestiach finansowych uważam, że finansowo w dzisiejszym dniu będzie spokojnie. Mogą pojawić się drobne wygrane w gry liczbowe, zdrapki, ale karta kochanków co do pracy to w dzisiejszym dniu proszę zwrócić uwagę na nerwy, bo mimo tego, że masz wolne, możesz dzisiejsze popołudnie spędzić w pracy. Ale ta karta mówi o tym, że dostaniesz takiego olśnienia i też nie powinnaś sobie wejść na głowę, bo prawda jest taka, że to ty się liczysz, a nikt inny. W kwestiach zdrowotności proszę zwrócić uwagę na sprawy związane ze sprawami ginekologicznymi, układ moczowy, ale kochankowie mówią o tym, że bardzo marzysz o dziecku. Albo masz dziecko, albo chcesz drugi raz zajść w ciążę. To mogą pojawić się komplikacje.
Ale też proszę w dzisiejszym dniu się oczyścić ze złych energii, dlatego że czas najwyższy, żebyś zaczęła działać. Jeżeli życie jest kiepskie, to pamiętaj o tym, że nadejdzie taki czas, gdzie będziesz zadowolona czy zadowolony. W przypadku mężczyzn to warto by było zwrócić uwagę na sprawy męskie co do zdrowia, ale mocno ta karta pokazuje, że ty jako mężczyzna możesz być mocno, cholernie zazdrosny o swoją kobietę. Troszeczkę luzu, swobody dla tej kobiety, bo ona nie jest niczemu winna. A uważam, że zdobędziesz szczęście, tylko proś, a będzie ci dane. Drodzy Państwo i drodzy słuchacze, bardzo dziękuję za wysłuchanie tej energetyki dnia. Pozdrawiam serdecznie. Tarocista, ezoteryk Daniel.